Dzień dobry, dzień dobry, a raczej powinnam powiedzieć kalimera. Kalisfera? To chyba o tej godzinie. <laughs> Nie jestem tak biegła w greckim, żadna nie jestem w greckim, znam dwa słowa dokładnie. Ale witam Was serdecznie z Grecji. Jeszcze z pokoju, ponieważ okrutnie wieje. Kiedy wylądowaliśmy, ja nie mogłam uwierzyć, że my jesteśmy w Grecji, tak bardzo wiało. Myślałam, że mi po prostu walizkę z rąk wyrwie. I wiało całą noc i jeszcze ma wiać dziś i trochę jutro, a potem pogoda ma się poprawić. Absolutnie nie chcę narzekać na pogodę, bo jest i tak cudownie. W tle słyszycie bawiącą się Hanią, chociaż nie wiem, czy słyszycie. Jest cudownie. Słońce, mam krótkie spodenki, co prawda bluzę, no ale e, wiem, że u nas jest zimno, <laughs> więc witam Was mimo wszystko z gorącej Grecji. Na plażowanie jeszcze przyjdzie pora, bo spędzimy tutaj aż dziesięć dni. I mam nadzieję, że ten pierwszy tydzień spędzicie z nami. E, jest to weekly vlog. Co z niego wyjdzie, zobaczymy, bo generalnie zamysł jest taki, że jesteśmy w środku niczego i odpoczywamy. Mamy książki, mamy plażę pod nosem, na plażę mamy no, ogródek przejścia. Pokażę Wam całą trasę sobie zrobimy. Jesteśmy nie w hotelu, a w takim budynku mieszkalnym, w domu podzielonym na mieszkania. Jest tutaj sześć mieszkań, my jesteśmy w trzy rodziny i zajmujemy wszystko tutaj. W sensie trzy są wolne, trzy zajęte i to dla nas. Jesteśmy tylko my, bo jest już poza sezonem. Rzecz jasna. Więc nie spodziewajcie się tu nie wiadomo jakich podróży i fajerwerków, chociaż może coś się wydarzy. Natomiast na pewno postaram się Wam przekazać trochę słońca, fajnej energii, no i przepięknych widoków, bo jest naprawdę pięknie. Dostaliśmy takie info, że tutaj tak nie do końca jest pięknie, jeżeli chodzi o środek. I środek faktycznie jest taki mm, grecki. <laughs> Natomiast po naszej wizycie zeszłorocznej na Faliraki, Faliraki, na Rodos, gdzie uderzył nas brud i zaniedbanie i lenistwo Greków, przesympatycznych swoją drogą, no to tutaj już nie jesteśmy jakoś bardzo rozczarowani i bardzo mm, zszokowani. W zeszłym roku byliśmy, w tym roku już nie jesteśmy. Natomiast jesteśmy e, otoczeni drzewkami oliwnymi, z balkonu widać wodę. No jest pięknie, piękna roślinność, jest zielono, e, rzut kamieniem do plaży. Także jest e, naprawdę, ja jestem zachwycona, bo ostatnio mieliśmy dużo rewolucji życiowych, które siadły mocno na głowie, więc taki oddech bardzo jest nam potrzebny. Ja już wczoraj nawet przeczytałam książkę, pięćdziesiąt stron książki, a ja dawno nie czytałam. Także mam nadzieję obie książki, które wzięłam, przeczytać, no ale przy okazji podzielić się tymi fajnymi doświadczeniami też z Wami. Zejdźmy na dół i pokażę Wam, e, pomimo tego wiatru, jak piękny mamy widok z balkonu. A mówię zejdźmy na dół, bo tutaj mam takie dwupoziomowe mieszkanie. Tutaj jest ym, łóżko, sypialnia jedna na antresoli, takie jakby zabudowanej.
E, no i na dole jest kuchnia, e, salon, jeszcze łóżka i tak dalej. Także mamy o wiele więcej <laughs> miejsca niż, e, na przykład standardowo w hotelu. Także schodzimy na dół i na balkon. Hania, ciepło jest dzisiaj czy nie?
Tak.
Tak, ale wieje wiatr, nie? Zobaczcie.
A na, na mnie nie wieje, bo ja jest, bo ja nie mam bluzy.
No już nie masz bluzy właśnie. E, tu mamy właśnie te drzewka oliwne wspomniane, a tam już jest woda. Idziemy tylko tutaj ścieżką, nie?
Tak. Tak, no.
I jest woda. A tutaj mamy jeszcze mnóstwo zabawek dla dzieci, trampoliny. O, tam też już widać wodę. Także mamy z widokiem na morze, a później się przejdziemy i pokażemy Wam jeszcze bliżej wodę, prawda?
Re.
Resztę, dokładnie.
No.
Możemy zaraz nawet iść.
Już, już widzieliście raz w jednym nagraniu.
Tak, ale tak, na Instagramie. <laughs> Dobrze, Hania kojarzy, ale teraz jeszcze vlog się kręci. To co, idziemy się przejść?
Tak. Tak.
Tutaj mamy takie miejsce do grillowania fajne. Rodzinny stolik. No idź, idź. I schodzimy prosto do wody. Ale nie wieje aż tak już, nie? Hania jest przeszczęśliwa, bo tam jest trampolina. Są jakieś pojedyncze zabawki.
No.
Także super, nie? Byłaś już rano na trampolinie, prawda?
No. Tak, i to dwa razy.
A rowery tu są też. Może będziesz się mogła później przejechać na rowerku. O, rowery. Ale na plaży jeszcze nie byliśmy. Zaraz zejdziemy na dół po tych schodach.
A tu rosną oliwki.
Oliwki. O, pokażemy oliwki?
A ja dzisiaj rano tutaj.
Zobaczcie. O, ile oliwek.
A ja rano... rano.
No i tutaj jest po prostu raj. Tu rano na kaweczkę, to jutro, bo dzisiaj to jeszcze taki nieogar, ale tu rano z kawusią, no to po prostu coś cudownego. Całą trasę z nami zrobiliście, jest aż tak blisko. I to jest prywatna plaża i zejście na nią. No i spróbujmy teraz zejść, bo tam jeszcze nie byliśmy. A, a tam jest Olimp. Ja nie wierzę, że to jest Olimp, ale, ale chyba to jednak jest. Bo tak wypada, że w linii prostej szczyt najbliższy to Olimp. Mamy tutaj nawet flagę. Tutaj, o, ja tu rano przychodzę jutro na kawę albo z książką. O, i tutaj mamy zejście, schodki, stamtąd przyszliśmy. Piękna opuncja, chyba dojrzała? No tutaj już nie tak pięknie. No nie, Grecja jest po prostu brudna i tu w ogóle to nie ulega dyskusji. Jeżeli ktoś się chce ze mną pokłócić, to możemy, ale jest pięknie.
Mogę pokazać tą jedną muszelkę?
Co? O, już znalazłaś muszelkę? Szybciutko, no piękna.
Bo była na brzegu.
Jest pięknie, brudna, ale pięknie. Wyszliśmy na wieczorny spacer po okolicy. Co prawda okolica to jest taka trochę w środku niczego. O, zobaczcie, pustostan za nami. Tyle pięknych, opuszczonych miejsc.
Dzisiaj pogoda na bluzę, no ale idziemy, zwiedzamy, oglądamy. Jak pierwszy raz, to nawet pustostany i puste drogi są ciekawe. Idziemy teraz do wody na jakiś taki mikrotarasik widokowy. Fajnie! <laughs> Jestem zachwycona. Fajnie, trochę inaczej, bo inaczej. Dlatego fajnie. Spacerujemy po plaży, piękny zachód słońca. Znaleźliśmy granaty, jeszcze w kieszeni mam papryczkę, słuchajcie. Jestem bardzo ciekawa, czy te granaty będą dobre. Zaraz się przekonamy. Co masz?
Takie o.
No.
No i takie.
Wow, i sama znalazłaś?
Tato mój to znalazł, to mój wujek, a to mój ktoś te, moja mama.
Same skarby, idziemy dalej. Cześć Michał. Dawno cię tu nie było. E, tam jest nasz kompleks. Kompleks, Wiktoria się zaraz będzie śmiała. Kompleks, domek. A tutaj obok kiedyś była super prosperująca tawerna. No nie dziwię się, bo widok jest przepiękny. Zaraz się odwrócę. No wygląda to magicznie, ale musiało wyglądać dobrze. Dziś taka jakaś magia została, no ale zdewastowany pustostan. A zobaczcie, z jakim widokiem zamawialibyście jedzonko na Olimp. No i na Olimp widok, tak? To coś niesamowitego. To chyba jakieś dzikie. Nie wyglądają źle, ale nie wyglądają też najlepiej. Ale może się skusimy, spróbujemy. Dzień dobry we wtorek, drugi dzień <laughs> wiania. Trzeci w zasadzie chyba. Nie wiem, nieważne, dla nas drugi. Więc dzisiaj znowu bez plaży, ale ten wiatr przewiał trochę, przywiał trochę lepszą pogodę i z jutro już ma być dwadzieścia pięć, a przy weekendzie do trzydziestu. Ale na dzisiaj zaplanowaliśmy sobie wycieczkę do ulubionego sklepu Wiktorii, która mieszkała tu, słuchajcie, kilka lat. Nie wiem, może się zechce dziś pokazać? Dziś, może w tym vlogu. E, tak, ona tutaj zna dobrze. Może nie ta okolica, ale Grecję na pewno. I zaproponowała nam wycieczkę do Jumbo. Nie jedziemy dzisiaj zwiedzać, bo się w ogóle na to nie przygotowaliśmy, ale w ten wiatr jedziemy zobaczyć wyjątkowy sklep, którego nie ma w Polsce, więc pokażemy Wam też to. No, to chodźmy zobaczyć, jak wygląda Jumbo. Najbardziej kultowy sklep, o którym już tyle słyszałam, a jeszcze nie byłam. Chodźcie. Bo Wiktoria mówi, że to jej wspomnienia z dzieciństwa, także idziemy zobaczyć, jakie ma wspomnienia. Po prostu jajko? Może gumka do mazania?
Co?
Jajko. Co za jajko?
Nie wiem właśnie.
Udawane?
Aha, kangurek.
A, kangurek.
Ostatnio się zastanawialiśmy.
A nie, to śmieszne.
O, kółko krzyżyk na plaży.
Kółko i krzyżyk? Na plaży. O, kupa.
Kuisi kupa.
Słyszy, kupa. O, to jest fajne. Dodawanie, odejmowanie. To jest fajne.
Świecące gumki.
No, sporo się tu dzieje. Nawet e, dział śniadaniówek. Gabi, ale fajne ceny. dwa euro. Ga- wszystkie bajki. Zobaczcie na plecaczki. W dziale plecaczków też do wyboru, do koloru. Ceny też takie w miarę normalne. dwadzieścia euro. dwadzieścia euro za plecaczek z Elsą i taki do ciągnięcia na kółkach. No nie wiem, do czego to porównać. A bo to nie są tylko dziecięce, nie?
Tak, to jest wszystko.
Aha, no właśnie. A my dopiero na dziale dziecięcym. Jesteśmy w najtrudniejszym dziale dla rodziców sześciolatki. Barbie, laleczki, dodatki. Zaraz zobaczymy, czym to się skończy. Mam nadzieję, że będzie rozsądnie w miarę. Całkiem obszerny dział halloweenowy. Ej, ale to jest fajne.
A może chcesz sobie to wziąć?
Taki kapelusz. Ja chyba nie potrzebuję, wiesz, ale jest fajny.
Ja przymierzę. To na mnie dobre?
No, chyba tak. Są też gadżety do malowania twarzy. O, Dia de los Muertos można zrobić. Dział papierniczy, zobaczcie, jaki rozbudowany. No po prostu ja ostatnio szukałam teczki, a tu wybór teczek gigantyczny. No bardzo ciekawy sklep. dwadzieścia dziewięć euro, y, tfu, centów. No powiem wam, że jestem pod wrażeniem. Na szczęście ja już w takich generatorach potrzeb umiem sobie poradzić, gorzej z Hanią, ale przed nami jeszcze dziewięć dni wakacji, więc bierzemy jakieś takie kreatywne głównie gadżety, które będziemy go sobie tutaj na wakacjach wykorzystać. Hol będzie zaraz. Dział świąteczny też jest, nawet w słonecznej Grecji. Pojemniki, opakowania, ozdoby, to nawet nie wiem, a to jest do trzymania serwetek. A to to fajne. Takiego czegoś to nie mamy. Co oczywiście nie znaczy, że musimy mieć, ale tu już też wypatrzyłam, że kubków wybór.
Na co mnie naciąga?
Ja cię na coś naciągam?
No ja chcę to.
Na kubek świąteczny. Ale gdzie go schowasz? Do walizki nie ma miejsca. Ja się właśnie zastanawiam, czy ten sklep się kiedyś kończy. Były patelnie przed chwilą, organizacja. Teraz są firanki, poduszki, zasłony. Co za dziwaczny sklep. No dziwaczny, ale ciekawy. Jest też dział odzieżowy, skarpetki, staniki, piżamki. Wszystko jest w tym sklepie, więc IKEA też nie pasuje. Dajcie znać, do czego najbardziej e, według Was jest podobny ten sklep. Wszystko, Hania, jest w koszyku.
Oszaleję. Ale tanie, słuchajcie, budziaki za euro? To fajna cena, za dwa euro. Nagrywamy, co kupiłyśmy. Nagrywamy, co kupiłyśmy?
Tak.
Sitko. Słuchajcie, wszystko kosztowało jakieś po prostu grosze. To wzięliśmy, bo to takie fajne neonowe światełko do Hani do pokoju. Lampka nocna. Hania sobie kupiła opaskę Elsy i różdżkę, tak, taki zestaw.
I takie?
A i takie na pazurki naklejki, no właśnie.
Tak? Tak.
Tu masz laleczkę do malowania.
Tak.
Tu mamy kabel H D M I, bo tego akurat potrzebowaliśmy.
No.
Co ty jeszcze?
Tutaj bańki lody.
Ty masz bańki. Większość rzeczy tutaj po prostu zostanie, już z nami nie wróci. To na przykład do kosza, bo to po naklejkach. Naklejki też tutaj Hania znosi. To też już do kosza. Hania, poczekaj chwilę.
Ale
A tutaj ma jakiś taki notesik z taśmą. Ja chyba sobie nic nie wzięłam. Tutaj znowu naklejki.
nic nie wzięłam.
Ja chyba nic nie wzięłam, no. A, mokre chusteczki wzięłam.
Ty nic?
Ale to też dla ciebie.
Nic, a ja dużo.
No właśnie, bo ty jesteś taka sroczka. Ja już wszystko... A, ja wiem, co ja wzięłam. Takie coś, jak będziesz starsza. Dodawania, odejmowania się będziemy uczyły. To jest magnes. Cztery razy cztery i nam wychodzi, ile ma wyjść. Bardzo fajna sprawa. Hania jeszcze konika, jakby miała miało koników. I jeszcze gniotka. I już wszystko.
A to nie dla nas!
Ciastko się rozsypało. Tak jest. Przygotowujemy teraz yy, grilla. Wczoraj też mieliśmy grilla. Ja tutaj kupiłam wczoraj jakąś fetę, oliweczki, jest oliwa, także sałatka jakaś powstanie. Może w końcu skuszę się sprawdzić tego granata, chociaż trochę się go boję. Mamy też różne rybki, ośmiorniczka jest, ośmiorniczka przepyszna z grilla yy, i przepyszne pity oczywiście. W Grecji to nie może tego zabraknąć. O, u nas pity są pakowane po chyba pięć, a tutaj jest, słuchajcie, po dziesięć takie paczki tutaj się nie rozmieniają na drobne. A super jest też to, że mamy w naszej grupie, tak to <laughs> będę nazywać, w naszej grupie Greka. Także mamy też na stole takie bardziej tradycyjne rzeczy. No i czegoś możemy się nauczyć. Wczoraj pierwszy raz w życiu próbowałam uzo. Ciekawe doświadczenie, bardzo anyżowe. Czarne żelki Haribo. E, no tak, ale bardzo, bardzo fajnie. Tak wiecie, kulturę od tej drugiej strony spróbować. Zjedliśmy pysznego grilla i skoczyliśmy na dół, na plażę. Już nie wieje aż tak mocno, dalej wieje, ale ten wiatr już jest przyjemny. Czy tak, żeby wchodzić do wody jest? No nie powiedziałabym, chociaż Hania już jest w wodzie. Ja jeszcze się tam nie wybieram, ale na plażowanie jest idealnie. Może pojutrze wejdę do wody, ale na razie czerpię słońca i nie narzekam, ani trochę. Czyli idziemy dzisiaj, dzień dobry, w środę. Zaczynamy dzień, ja już zaczęłam dzień od biegania, na laiki, czyli tutejszy targ. Zobaczymy, jak to wygląda w porównaniu do polskiego, w porównaniu do hiszpańskiego. No i co nam się uda fajnego znaleźć. Chodźcie z nami.
I z targu przenieśliśmy się na plażę. Plażujemy dzisiaj i to ostro, bo w końcu wiatr się skończył i jest pogoda na plażowanie. Chyba każdy z nas był w wodzie. Woda jest jeszcze zimna, ale już tak do pasa jest ciepło, a później jest lodowato. Także czekamy, aż się jeszcze nagrzeje. No ale jest i tak cudownie. Słuchajcie, stroje, do wody wchodzimy się ochłodzić, także jest cudownie. Cała rodzina siedzi, bo w ogóle nie powiedziałam wam najważniejszego. I to nie powiedziałam tego przez rok. To była nasza słodka tajemnica. No nie, nie była tajemnica, po prostu nie było kiedy okazji tego powiedzieć, że ja jestem ciocią i to taką prawdziwą, najprawdziwszą ciocią. Mamy tutaj bobaska, a już w zasadzie nie takiego bobaska, bo roczniaczka, także Hania ma towarzystwo, więc jest super, super się bawią. No i my też cieszymy się słońcem, korzystamy. Jest cudownie, słyszałam, że w Polsce już przymrozki. Wiele z was było zdziwionych, mówiliście, to tu jeszcze jest tak ciepło, że można się opalać. Można się opalać i można pływać w wodzie. Czekam jeszcze, aż się trochę zagrzeje, może jutro, ale jest cudnie. Ale ja się opaliłam dzisiaj, okularki sobie opaliłam, się chyba nawet dzisiaj nie witałam. Dzień dobry, wy? Co dzisiaj jest? Czwartek. Nea Kalikratia. Nea Kalikratia to jest miasteczko, które obieramy na dzisiejszy wieczorny spacer. I tu jest deptak, są sklepy, są kulki, są zabawy. Wiktoria też już coś zobaczyła. Przyjechaliśmy do cywilizacji i idziemy rozwalić trochę kasy, bo tutaj tak skromnie żyjemy. To idziemy w tą?
Ale się dzisiaj opaliłam, aż nie mogę tego ogarnąć, bo się nie patrzę tutaj w lustro. Nie maluję się, nie patrzę w lustro, jestem szczęśliwym człowiekiem na wakacjach. Ale w końcu jesteśmy w takiej cywilizacji, jest dużo ludzi. Nawet jacyś turyści, chociaż głównie Grecy. Eee, no fajnie, fajnie tak poczuć życie po tych kilku dniach w totalnym odludziu. Jakiś magnes, szukamy magnesu. Dzień dobry, w piątek, ostatni dzień weekly vloga, tak mi się wydaje, bo jutro weekend, więc weekend to weekend. Ja już po bieganiu, umyta, w pełnym makijażu, ponieważ idę nagrywać odcinek z plaży. Tak się przyjęło, że na tych wyjazdach, w takich pięknych plenerach wykorzystuję je do tego, żeby nagrać Q and A. Zadałyście mi bardzo fajne pytania i o ten wyjazd, i nie tylko. Trochę się nawet, powiedziałabym, stresuję, ponieważ będzie taki mały announcement, ogłoszenie, e, jakichś tam życiowych zmian w kolejnym odcinku, więc trochę stresik jest, e, ale mam nadzieję, że te zmiany fajnie przyjmiecie. Tyle już ze mną przeszliście, <laughs> więc mam nadzieję, że w tej mm, przygodzie też będziecie mi towarzyszyć. Nie jestem w ciąży, tylko tyle zaspoiluję. E, ale inna ciekawa przygoda przed nami. Możecie obstawiać śmiało. Zobaczymy, kto zgadnie. We wtorek powinnam zdradzić sekret. Wczoraj pospacerowaliśmy po miasteczku. Nie było dłużej, nie było tam tak dużo atrakcji, ale wiecie, fajna zmiana klimatu. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Hania jakieś takie bibelotki, a ja trochę pamiątek, odrobinkę. Nie zamierzam jakichś dużych zakupów robić, ale coś tam, e, w oko i do koszyczka wskoczyło. A dzisiaj idę nagrać film, a potem już zostaję na plaży i cały dzień plażujemy, ponieważ jest dwadzieścia dziewięć stopni i to jest najcieplejszy dzień podczas naszego pobytu tutaj, więc naturalnie chcemy go wykorzystać na plażowanie. Ale ja dzisiaj intensywnie, dziesiąta trzydzieści, mam nadzieję, że Q and A mi zajmie tak około czterdzieści minut, e, i będę już mogła plażować. Oczywiście później muszę jeszcze złożyć vloga, złożyć ten Q and A i tak dalej, i tak dalej, ale Ale, ale nie chcę siedzieć za długo przy kąpie, bo chcę korzystać z tego, co tutaj mamy. Ale zobaczcie, co kupiłam. No, Hania kupiła slajma i jakieś takie bibelotki, tak jak powiedziałam. Yy, tak jak mówiłam, na Rodos wszędzie są takie małe siateczki greckie. A tu jest, zobaczcie, taka halkidiki. Tam były wszystkie z Rodos. Visit halkidiki. Jedni halkidiki przez samo H, drudzy przez C H. Ja nie wiem, od czego to zależy. No i właśnie w tej małej torebeczce była przyprawa do cacyki. Euro pięćdziesiąt, już taki gotowy miks. Kupiłam taki też na Rodos i sprawdził się super, był przepyszny. Także taki gotowy miks do y, cacyków. Y, kubek i widzicie, to już jest halkidiki <laughs> przez C H. Greckie oczka, no wygląda przepięknie, ja kubki zbieram. A kubek w ogóle cztery pięćdziesiąt. Wydaje mi się, że to jest dość niska cena, bo zazwyczaj tak sześć euro, osiem euro kubki. A cztery pięćdziesiąt to dobra cena. No i wzięliśmy dwa magnesiki. Jeden to jest z tej miejscowości, w której wczoraj by... A nie, jest halkidiki, Grecja. Chcieliśmy z tej miejscowości wziąć, ale jednak wzięliśmy taki. Głupio, bo z Rodos wzięliśmy z Grecji zamiast z Rodos. A teraz właśnie już pilnowaliśmy, żeby to były halkidiki. No i jest półwysep, ale jeszcze nam się spodobał taki w kształcie właśnie półwyspu z pozaznaczonymi różnymi atrakcjami. My jesteśmy gdzieś, gdzieś tutaj, a jeszcze tu jest dużo, dużo do zwiedzenia. No dobra, to ja teraz zbieram manatki i idę na plażę nagrywać. Ja mam wrażenie, że strasznie wyglądam. Tu makijaż starty, tu, ale jak widzieliście, ja cały czas tutaj chodzę bez makijażu. Dzisiaj był wyjątek, bo nagrywałam to Q and A. Szykujemy e, obiad, kolację w zasadzie. I idziemy jeść i weekend. Zobaczymy, czy się z wami w weekend połączę, czy coś nagram, czy gdzieś pojedziemy, czy coś się zadzieje. Mamo, tato. To ja już się po prostu z wami pożegnam i uciekam do reszty. Jeszcze zmontować film. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się oglądało. Trochę, trochę ciekawostek, trochę slow life'u. Mam nadzieję, że było fajnie. I że jeszcze raz się we vlogu zobaczymy. A póki co dziękuję wam serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia.